Cześć, witajcie, z tej strony Natek. W tym filmie pokażę wam znowu modyfikację Toy Building Block Car i to jest taka modyfikacja, która dodaje auta z LEGO do BeamNG Drive. W ostatnim filmie z tej modyfikacji przetestowałem e, różne wersje tego auta, ale w tym filmie te auta na tym torze wyścigowym, na tym torze terenowym oraz na tych różnych moich testach. Ojeju, to mi się naprawdę bardzo dobrze driftuje. Właśnie wziąłem wersję drift, bardzo fajnie. Zobaczmy, jakie są jeszcze wersje wyścigowe. Tutaj jest jakieś inne takie szybkie auto. Zobaczmy, czy tam się da driftować. No tak średnio chyba. Ale to się odbija. Czy to ma jakieś zawieszenie? Chyba nie ma. No, to tłumaczy <laughs> wiele. Wiecie, silnik zgasł przed chwilą. Ojeju, no. Tym się prawie nie da jechać, no. Więc ostatnio testowałem jakieś auto takie z rakietami. Bardzo szybko jechało. Ponad tysiąc kilometrów na godzinę. Ale teraz zobaczę, czy jest jakaś inna wersja może, która też się może tak rozpędzi. Tutaj jest wersja Speed Record. To jedzie wolno. Jak na razie. No chyba tutaj z przodu ta część jedna, która tam ociera. Spróbuję tą część usunąć tutaj, o tą. Ej no, o, dobra, teraz odpadło. Dobra, chyba jednak muszę tak normalnie pojechać. Dobra, sto czterdzieści kilometrów na godzinę. To się wcale tak szybko nie rozpędza. O, teraz już trochę spiesza. dwieście, dwieście siedemdziesiąt. Ojecie. Wezmę po prostu jakąś inną wersję, która będzie mi się wydawać szybka. O ta, drag. Ta może będzie szybsza. T B B Motors Amon Gas. Ta literka A to chyba jest dystrybutor paliwa. I tutaj pisze gaz, czyli paliwo po jakiemuś, nie wiem. Zobaczmy, jak, jak to będzie szybkie. Włączyłem nitro. Dobra, tym się nie da skręcać za bardzo. Dobra, jakoś jadę. O, ja ci prawie wjechałem w tą barierkę tam. O, czterysta kilometrów na godzinę jechałem. Dobra, chyba nie wyhamuję. No. Chyba nie. Ojeju, jeszcze do lasu wyleciałem. Jechało dużo szybciej niż się spodziewałem. Dobra, tutaj jest jakaś inna taka wersja szybka chyba. Bardzo ładnie, te przednie koła się tam unosiły. Myślę, że brak zawieszenia w tym aucie e, trochę przeszkadza w jechaniu. Chyba tak. Myślę, od razu pójdę, przejdę tutaj na ten tor tutaj terenowy, bo chyba tutaj widziałem jakieś takie fajne terenowe auto, tutaj, crawler. Zobaczmy. To jest bardziej terenowe niż myślałem, to, to skręca wszystkimi kołami. No, to jest wolniejsze niż się spodziewałem. Nie wiem, czy to dlatego, że tutaj po prawo coś naklikałem. Już to się jakoś rozpędza, ale to auto nie jedzie jakoś bardzo szybko. Zobaczmy, jak tutaj skoczę. No ledwo się oderwałem od ziemi. Chyba nie przeskoczę tamtej dużej skoczni. Co tutaj dalej będzie? No bardzo ładnie to auto ląduje. Myślę, że to auto ma szansę przejść tam te następne tory.
O, e, na tej mapie. No i się przewróciłem i już raczej <laughs> nigdzie nie pojadę. Więc jeszcze raz spróbuję. Tylko teraz może wybiorę sobie jakieś inne auto. Ta wersja chyba wygląda fajnie. Dobra, jedziemy. trzy, dwa, jeden. Jedziemy. No. A nie! Przewróciłem się. Trzeba bardziej uważać. Wezmę kamerę z drugiej, z pierwszej osoby, zobaczę, jak to będzie wyglądać. No ładnie. Ta wersja jedzie bardzo fajnie, tylko trzeba uważać, żeby się nie przewrócić na zakrętach. Ojeju. Tutaj jest jeszcze inna taka wersja terenowa. I to ma lusterka! Wow, jeszcze nie widziałem żadnego auta Lego, które ma lusterka. A może tej wersji się uda tamtą y, skocznię przeskoczyć. Teraz zobaczę, jak tam dojadę, a może jednak nie. Jeżeli się tej wersji nie uda, to wezmę jeszcze raz tą wcześniejszą wersję. O, o, teraz trochę dalej wyleciałem, ale to trochę chyba przehamowałem i parę części mi podpadało. No, myślę, że tej wersji się to może udać. Może. Na górze pisze logo, a na dole pisze Legno. Chyba dobrze wiecie, jaką firmę to podrabia. <laughs> Wylądowałem się, odbiłem. I jakoś tam się udało, no. Dobra, nie wiem, przejdźmy na tą mapę z tą skocznią, miejmy, miejmy nadzieję, że tam będzie troszeczkę lepiej. Więc najpierw przetestuję tą wersję z rakietą. Pewnie przelecę cały tor, ale to zaraz zobaczymy. Potem wezmę jakąś normalniejszą wersję. Jedziemy. Nie! czterysta, pięćset, pięćset kilometrów na godzinę. I prosto do basenu. Tak. Pięknie. I auto się aż tak nie rozwaliło. Jeszcze widać, że to jest auto, więc to <laughs> bardzo dobrze. Weźmy teraz jakąś normalniejszą wersję. O tą na przykład. Ojeju, ale to się odbija. trzysta kilometrów na godzinę. czterysta czterdzieści metrów przeleciałem. Ale to się pięknie <laughs> niszczy, no. Te klocki tak latają, no to jest normalnie piękne. I ten silnik się jeszcze pali, tam odleciał. To jest świetne. Więc jestem na tej mapie z tą górką i najpierw przetestuję tą wersję, która nagle jest dużo szybsza niż e, była wcześniej na, na tym torze, no. Czemu to nagle się stało dużo szybsze? Nie wiem, ale to jest bardzo ciekawe. Dobra, nie wiem, czy uda się tutaj skoczyć na tej skoczni. No dobra, jakoś tutaj skoczyłem. Lądujemy. No, z tym kołem coś się chyba stało. Dobra. Du- dużo lepiej tej wersji tutaj poszło. Bardzo ładnie to auto jedzie, w ogóle, w ogóle samo nie skręca i cały czas nad nią mam kontrolę. No tylko nie teraz. Dobra, trzysta kilometrów na godzinę. Tutaj się trochę odbijam, ale jest lepiej niż było wcześniej. Przelatuję całość, trochę bokiem ląduje. Padło, ale koła się chyba jeszcze trzymają. Silnik się zepsuł. To auto tego testu nie przechodzi. Więc jestem na tym teście zawieszenia. Teraz sprawdzę tą wersję, potem sprawdzę tą wersję z tymi większymi kołami. Tutaj się jak zwykle nic nie dzieje, wszystko jest dobrze, ale zobaczymy, jak będzie tutaj niżej. Tak. No, cały ten przód się tutaj rozwalił, jak tam walnąłem, no. No to chyba jest minus tego, że części się nie, nie deformują, tylko odpadają. Spróbujmy tą drugą wersję. O ja cię, ale tutaj skoczyłem. E, ta wersja jest dość wysoka, więc może jej się tam uda. Dobra, jak na razie jest dobrze. Te trzysta kilometrów na godzinę.
Raczej nie przywalę. Tak, nie przywaliłem. To chyba jest pierwsze auto od bardzo dawna, które tutaj nie przywaliło na początku, ale się odbiłem jej bokiem, tak trochę. Mam nadzieję, że teraz się tak nie odbije do boku. Będę jechać na zwolnionym tempie, to będę miał trochę większą kontrolę. No tam, w tamto wjechałem tylko jedną stroną. Nie! Temu aucie się chyba <laughs> nigdy nie uda. Więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeżeli tak, to się wam na pewno spodoba ten wcześniejszy film o tym aucie. Subskrybujcie, łapkujcie. Dziękuję wam za oglądanie. Cześć!